No, nie wiem.
Enzo X.
Trzeba spróbować zagrać na trzech impostorów. Co wy na to?
Ale w dziesięciu.
Można.
W dziewięciu też będzie git. Myślę.
Dobra, cicho, cicho.
Sprawdzimy na następnej grze, może to ustawię.
Dwa zabójstwa na każdego impostora.
Co się odwaliło?
To jest cygan, to jest cygan. Cygan zabił Daniela.
Co?
Tak, widziałem, szedłeś za Danielem, poszedł w dół i go zaciągnąłeś.
Nie, ja szedłem do góry i wtedy Damian się cofnął i Kisiel też się chyba cofnął. ja
Nie, ty się cofnąłeś.
Jak się cofnąłem? Ja byłem u góry. Ci, co naprawiali światło ze mną, widzieli.
Chciałem sprawdzić, o co chodzi.
No nie, ty cofnąłeś tam i akurat za Danielem.
Nie, Cofnąłem się po
Dokładnie Daniel.
Ja widziałem, jak Damian cofał.
gościu.
No i wtedy cygan idealnie
Tak,
Damian
za nim poszedł.
Damian cofał, więc cofnął za nim bodajże Kisiel, nie wiem kto jest cofnął i ja cofnąłem też, żeby zobaczyć, co się stało, ale nic nie mogłem zobaczyć,
Jak cofnąłem, byku?
Ej, panowie, panowie, panowie.
Na światłach byłem i nawet nie zaszłem w dół.
panowie, panowie, mam bardzo dobry pomysł, panowie.
Jaki?
Głosujemy na Kalatę.
Tak.
Czemu? SaJmOOOn, skąd te pochopne wnioski, byku?
Fajnie, Szymon, że ja nie, nawet się nie ruszyłem w tej gierce jeszcze i na mnie chcesz głosować. Fajnie, po
Proste, że tak.
Ale SaJmOOOn, intujesz giereczkę sto procent.
Dobra, to jak Sam na siebie trzeba.
Przepraszam, ja myślałem, że wtedy oni polecą na mnie.
Ale SaJmOOOn, giereczkę intujesz i ja dupię. Ale jak się okaże Enzo, to będzie pokciap.
Kurde. <laughs> Myślałem, że będzie.
Ja nawet mogę wam coś powiedzieć, bo jeszcze jest...
Aby była beka, nie?
Ej, wiecie co, ja nawet w tej gierce się nie ruszyłem, bo...
No to Bibletump.
Ech, dobra.
Ale skałki dostają wpierdol teraz ode mnie. S?
Gdzie?
No, akurat kiedy szedłem do góry, znalazłem ciało Kopika.
Przemek.
Ja byłem cały czas na dole, tam gdzie jest to.
Ej, czekajcie, prze... Ej, czekajcie, przepraszam bardzo. Kto zgłosił ciało?
Krecik, ja za nim szedłem, bo my naprawialiśmy O dwa na dole i ten...
Ale Kisiel?
Ej, to u mnie pokaz... Ej, to poczekajcie, czekajcie chwilę. Kto nie żyje, bo u mnie tak jakby ja nie żyję i Przemek zgłosił ciało.
Nie, Kopik, Kopik,
Co?
Nieźle.
Krecik zgłosił ciało przecież. O co ci chodzi?
A u mnie jest Przemek, naprawdę.
A u mnie Kisiel.
Ale Powiem, wam powiem, że Kisiel poszedł, nie wiem, mógł włączyć reaktor i zamiast naprawiać go, to od razu poszedł tam dalej. Trochę to było...
Ale jaki reaktor?
To Kisiel, ja głosuję na Kisiela, proste, że tak.
Byku, ja z Muszromem szliśmy do reaktora, ja byłem z tyłu.
Tak, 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 no to Muszrom jest drugim.
Ja teraz głosuję na Cygana.
Muszrom jest drugim.
Dobra, Cygan, Cygan.
Aha. <laughs> To fajnie, że na mnie głosujecie, jeśli nie macie kolejnych ten. Nie no.
No ale do dupy to cygan mówisz, jak ja za Krecikiem szedłem, p- później po O dwa do ciała, na pewno go nie miałem jak zabić nawet.
Pięknie, chłopaki. Tak trzymać. Tak trzymać. Dobre powody, żeby mnie zabić.
Jezus, dobra, ja się nie odzywam.
Trzeci raz już.
Ej, ale SaJmOOOn, naprawdę ty to zintowałeś dzisiaj.
To Krecik.
Musimy kogoś nie.
Nie, to raczej nie jest Krecik SaJmOOOn. W sensie, w sumie zbiegał z góry, ale...
Dobra, to jest Szymon, Szymon Szymon.
Jakbym mógł, to bym na siebie głosował, ale nie mogę, niestety.
Szymon, to jest Szymon, sto procent, jak nic.
To jest Przemek, kurde, słyszę po głosie.
No proste, że tak.
<laughs> Ale S! Ale S!
To było taktyczne, żeby jak najszybciej skończyć grę.
Czekajcie, bo ja płaczę.
Ale naprawdę SaJmOOOn nam gierkę wygrał.
No trochę tak, Szymon strollował dwa razy wam grę. S?
No już, już skończyliście.
Ej, Karzeł!
Dobra, ja lecę. Może jeszcze wrócę zaraz.
Nie.
Ja ty lecisz, Przemek.
Ale G G, G G Kisiel, bardzo dobrze zagrana gra. Bardzo cię lubię mieć jako, bardzo cię lubię jak, mieć jako drugiego impostora.
Wiadomo, że tak.
Uwielbiam.
Nie no, ja miałem taką taktykę na tą gierkę, żeby dać się jak najszybciej zabić i coś nie wyszło.
Zabiłeś dwóch niewinnych i potem my ciebie trzeciego zabiliśmy.
Dobra, nie, SaJmOOOn, po prostu, kurczę, dla ciebie honorek leci, jak w LoLu.
Dziękuję bardzo.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Przemek jest niewinny.
Ale Przemka nie ma.
<laughs> To właśnie o tym mówię.
To jest Kisiel.
Według mnie to Kopek San.
Okej.
Dobra, to Kisiel, okej.
To jest Kisiel.
Co? Ej, dobra, ja, ja muszę odpaść pierwszy. Niech tradycji stanie się zadość.
Nie wiem, tak dla beki powiedziałem, ale to jest Kisiel.
To jest Kisiel.
To, to... Ja...
Ale jak to nie będzie Kisiel, to wywalamy SaJmOONa.
No, <laughs> Simon intuje znowu, <laughs> chcę powiedzieć.
Bo już Simon, Simon tak intuje to dzisiaj, że to jest hit.
Tak.
Simon, wypiłeś chyba za dużo.
Czekaj, czekaj, ja chcę to zobaczyć. Nie no.
Dobra, wywalamy SaJmOONa.
Szymon Troll.
<laughs>
Szymon troll.
Proszę bardzo, nawet ja na siebie zagłosuję, czekajcie.
Szymon, ty jesteś gorszy od cygana.
Biegnijcie robić swoje zadania, ja, ja, ja zwołam, ja zwołam.
Albo nie, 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 kikniemy go po prostu, <laughs> nie. Nie stracimy, nie stracimy tego. Nie no, dobra, nie trolluj.
Nie kikaj, bo to nie ma sensu.
Ej, nie no, dobra, nie, nie. Na muszrom, bo wywołało. Na mushroma. Na mushroma.
Cygan, on, cygan jest impostorem.
Muszrom, to muszrom, panowie, to jest muszrom.
Wy zdrajcy jedni.
Ej, Daniel, na kogo ty zagłosowałeś?
Na Mutroma.
To jest muszrom.
Ja specjalnie czekałem te piętnaście sekund.
To jest muszrom.
Wy zdrajcy jedni.
Jezus Maria, co tu się teraz odwala?
O, o!
Dobra, to jest Szymon.
O, o! To jest Daniel.
To nie ja!
Nie no, kto to odpalił? Dobra, lecimy ta, tam, Szymon. Krecik, pal gumę, wracaj tam, bo cię zabiję.
To jest Przemko.
Wyciszaj się, cygan.
Aha, sorki.
To Krecik.
Dobra, to Krecik jest.
Nie, to Szymon, to Szymon jest.
To Krecik.
Krecik, Krecik.
To Krecik.
Czemu ja?
Bo zgłosiłeś.
Bo ty stanąłeś w miejscu i nagle się reaktor odpalił.
Ale intowanie, ja dupię.
Właśnie. To Krecik.
Nie, bo...
Na kogo głosować?
To Krecik.
Na Krecika.
Bo Szymon cyganem.
Krecik.
Krecik, później Szymon.
To Krecik.
Ale intujecie to tak fest, ja dupię.
Wyszedł.
<laughs>
To Szymon!
Dobra, to Szymon, Szymon, Szymon.
Ja sama nawet ja na siebie zagłosuję.
Szymon, wychodź szybko! Oddaj im wina. Dobra, mają wina sto procent.
Bo ja jako niewinny wyszedłem.
J D i Daniel, tak? Dobrze mówię?
Kurde, dobra. E,
Ej, Krecik był!
Ale Wiesz, nie no, słaby jesteś po prostu.
Krecik był!
Dobra, zgłaszamy przycisk.
Tu Krecik był naprawdę?
No.
No.
Tak, to był Krecik.
Damiana.
Dobra, Damian. Nie, to jest Kopik, bo Kopik chce Damiana.
Co jest?
Dokładnie.
Dobra, to Kopik, głosujemy na Kopika.
Kopik.
Let's go Damiana.
Fokus ko go Kopik.
Go Kopik, Kalata, go Kopik.
Nie!
To miał rację.
Cygan Kalata jest tak naprawdę.
A później Damian Kalata, później Damian. Albo nie, bo Kalata się odzywa, później Kalata, później Kalata.
To jest cygan. To jest cygan.
Nie, nie, ja się nie odzywam, bo to jest po prostu co tu się dzieje, to jest...
Albo Kalata, albo cygan.
Ale czemu wy tak to intujecie?
Cygan!
Czemu wy to tak intujecie?
Nie, to nie jestem ja.
To jest cygan.
Zaufajcie mi, to nie jestem ja.
Ej, No nie, no tak zintowaliście, że teraz traitora nie wyrzucicie, tylko jakiegoś kalatę, który ja obserwuję.
Nie no, chyba sobie żartujecie. Dobra, to jest Kalata, Damian, jak nic. Włączył alarm, lecimy do niego. To jest Kalata jak nic. Tak to mam z ciebie Kalata, frajerze.
Ja nie Czemu ty tak...
Myślałeś, że nas wrobisz? Proste, że nie, nas nie wrobisz. Bo zost... Aha, fajnie, że mi zamknąłeś drzwi, dzięki, dzięki. No i ale się nie... Dobra, i tak to intujemy, jest.
Czy Szymon co zintował w ogóle?
Nie wiem, Szymon to jest frajer pompa po prostu, no. Co mam powiedzieć?
Czterech
O dobra, uciekamy. Okej, idę zgłosić przycisk na tego. Kalatę. Damian na kalatę, na kalatę.
No
To był Kalata.
Ale czekajcie, czekajcie, cicho, cicho, cicho. Czy wy serio nie widzieliście na początku? Ja misklikiem weszedłem w klatkę. Wyszedłem do wentów na samym spawnie. Obok mnie był cygan i ten, i Kuba. I ja, ja myślałem, że mnie widzieliście.
Nie, to był Kisiel. To był Kisiel.
I ja,
Ej, to ja wchodziłem w klatkę przecież. O co wam chodzi?
To był, to był Kisiel, przecież został jako pierwszy wyeliminowany, to był Kisiel.
ja wyszedłem
No, widzieliście mnie.
Dobra, ja lecę lecieć na razie.
Ja też lecę, trzymajcie się.
No nie, chłopaki. Jak to?
I tak to się robi, a nie.